Żeby dzisiaj przeszkolić swoich pracowników z dofinansowaniem, masz dokładnie kilka źródeł. Proponuję trzy. Krajowy Fundusz Szkoleniowy, Baza Usług Rozwojowych i teraz najnowszy program, który może być również dla Twojej załogi menedżerskiej, czyli Akademia Menadżera. Zapraszam do posłuchania. Z Rafałem opowiemy krok po kroku, jak się do tego przygotować i jak zrobić to skutecznie.
Dobra, Rafał, e, dzisiejszy odcinek pozyskiwania środków na szkolenia. Od czego zaczynamy, od czego nasi widzowie powinni, e, no nie wiem, e, szukać informacji, hmm. gdzie ich szukać, e, na co mogą liczyć, szczególnie w tych trudnych dzisiejszych czasach.
Oczywiście dzisiaj mamy czasy wyjątkowe, natomiast ja uważam, że szkolenia powinny być zawsze traktowane nie tylko jako element na te trudne czasy, tylko powinien być absolutnie jednym z elementów zarządzania firmą, restauracją, hotelem. Natomiast ja osobiście pracuję z wieloma klientami, niemniej jednak uważam, że cały czas jeszcze nie wszystkie osoby, nie, nie wszystkie firmy korzystają z tego dobrodziejstwa, jakie nam daje dofinansowanie właśnie na, na, na szkolenie pracowników. Dzisiaj tak naprawdę duże firmy, duże korporacje wiedzą jedno, że szkolenia są najważniejszym elementem rozwoju firmy. To jest jedno z najważniejszych elementów.
No dobra, słuchaj, ale to wiesz, to duże korporacje mają i sztab ludzi, wiedzą, jak pozyskiwać i gdzie pozyskiwać finansowanie, a jak nie, no to ich stać na to, by wynajmować trenerów zewnętrznych, żeby mieć swoich, swoje działy wewnętrzne do szkolenia. My mówimy o małych przedsiębiorcach, restauratorach, tak, bo do nich jakby kierujemy ten przekaz, choć pewnie nie tylko. Myślę, że wielu...
Hotelarze też, jak najbardziej.
Tak, zdecydowanie. Myślę, że branża eventowa zapewne też, jakby nie było.
Oczywiście.
Każdy może coś tam znaleźć dla siebie, ale my się skupiamy jednak na sektorze horeca. No to gdzie ten mały, średni przedsiębiorca, wiesz, no może szukać tych informacji? To, że powinien się szkolić, to my to wiemy.
Okej.
Znaczy pewnie on też wie, tak sądzę. Skoro nas ogląda, to domyślam się, że coś go tutaj interesuje i chce przynajmniej się szkolić.
Jak najbardziej. Oczywiście powiem krótko, może się dowiedzieć u nas. W naszej firmie h r myślnik system kropka p l my zajmujemy się oczywiście pozyskiwaniem dofinansowań dla naszych klientów i robimy to absolutnie w ramach naszej współpracy bezpłatnie i robimy naprawdę skuteczne te projekty. Natomiast po pier-, pierwsza rzecz to jest Krajowy Fundusz Szkoleniowy, czyli urzędy pracy. I tutaj oczywiście jest jeden kluczowy wymóg. Osoby, które są zgłaszane do takiego projektu, muszą być osobami zatrudnionymi na umowę o pracę, co oczywiście w naszej branży jest różnie. Niemniej jednak
No to poczekaj, przepraszam, że wejdę słowo. Pytanie, czy tylko umowa z, o pracę, czy również może być umowa zlecenie, ale ozusowana?
Wiesz co, to dobre pytanie, ale tutaj na razie ustawodawca bardzo jasno określił, w urzędach pracy mówimy o tym, że to są absolutnie osoby na umowę o pracę. Natomiast jeżeli mówimy o wysyłaniu pracowników do firm szkoleniowych, o tym będziemy mówić trochę później, a propos szkoleń, firm szkoleniowych w innym odcinku, natomiast na pewno wtedy musi pojechać ten konkretny pracownik, natomiast jeżeli szkolenia odbywają się bezpośrednio u klienta, no to oczywiście, jeśli szkolony jest kucharz, no to tam jakieś dwie osoby stoją z boku i się przyglądają, wiadomo, że nikt nie powie proszę odejść. Natomiast tak, tutaj elementem, tym kluczową osobą, którą, dla której pozyskujemy dofinansowania, to są, to są osoby na umowę o pracę.
Dobra. Mhm.
Troszkę inaczej jest w przypadku B U R u, czyli Bazy Usług Rozwojowych. Tutaj mogą być brane pod uwagę osoby również na umowę zlecenie.
To jest, rozumiem, to, to dru-, drugie źródło ewentualnie pozyskiwania środków.
Drugie źródło, tak.
Mhm.
Oczywiście tutaj dodam jeszcze tylko, że w przypadku K F S-ów, czyli Krajowy Fundusz Szkoleniowy, te projekty wyskakują jak popcorn, wiesz, na początku roku, więc ja zawsze, znaczy nasi klienci, których my obsługujemy, wiesz, dzisiaj obsługujemy już przynajmniej trzydziestu trzech miastach, wiesz, gdzie mamy regularne szkolenia. Natomiast chodzi o to, że jeżeli pojawiają się nowe, nowe dofinansowania, my bardzo szybko jakby to o tym wiemy i oczywiście zachęcam naszych klientów, żeby już z wyprzedzeniem, czyli w okolicach, wiesz, listopad, grudzień, planować, co chcielibyśmy zrobić w następnym roku, ponieważ te pieniądze można przeznaczyć na przykład na wydatkować je przez cały rok. Czyli możemy zaplanować sobie te szkolenia dla kadry kelnerskiej, barmańskiej, kucharskiej, bo mówię tutaj w przypadku K F S-ów głównie są projekty dla kadry operacyjnej. Oczywiście też mogą być menadżerowie, ale na razie mm. tak nasze doświadczenie pokazuje, że głównie raczej ten, ten dział operacyjny może na nich pozyskać kasę.
Dobrze, ale z tego, co powiedziałeś, wnioskuję, że w listopadzie, pod koniec roku mogę zaplanować, że chcę szkolić, to jest najważniejsze, poszukać w różnych źródłach, gdzie są ewentualnie dofinansowania środki, złożyć wnioski, pozyskać je i to nie znaczy, że ja muszę wydawać je od razu, tak? Tylko właśnie to są środki, to jest pewna pula pieniędzy, które mam przeznaczyć na, na pewne działania szkoleniowe.
Rafał, i tak i nie. To znaczy ja mówiąc, żeby przygotować się w listopadzie, mam bardziej mam tam na myśli takie działanie, wiesz, że brak przygotowania to przygotowanie do porażki. To znaczy dla mnie szkolenia, bo wiesz, niektórzy traktują szkolenia, jedni traktują jak zieloną herbatę, drudzy jak A P A P, wiesz, <laughs> jeżeli, jeżeli szkolenia mają tylko coś naprawić, to, to przyznam, to ja do tego zniechęcam, bo to jest tylko e, zrobienie czegoś dla samego zrobienia. Nie, szkolenie ma przynieść konkretny efekt i ten efekt, te cele planujemy sobie z wyprzedzeniem. Natomiast jeżeli nasz klient, no powiem Ci, jak to wygląda dzisiaj. Nasz klient mówi: Rafał, w tym roku zrobiliśmy szkolenia związane głównie na przykład z komunikacji kuchnia, sala, bo zależało nam na usprawnieniu pewnych procesów. My w tym uczestniczyliśmy, natomiast ale w kolejnym etapie, w kolejnym roku chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli na przykład bardziej e, samym kucharzom, czyli chcielibyśmy stworzyć Dodatkowe rzeczy, procedury, pewnego rodzaju nowe menu i potrzebujemy nowe, nowe zasady, potrzebujemy trenera, który przyjedzie, pomoże przeszkolić nam kuchnię. Super. W kolejnym roku mówi, wiesz, teraz chcielibyśmy wzmocnić dział kelnerski, bo troszkę nam się zmienił, więc chcielibyśmy tych kelnerów tutaj przeszkolić w taki sposób, żeby więcej sprzedawali, byli bardziej gościnni, ale na przykład pojawiły się sytuacje związane na przykład z reklamacjami, więc pomóż nam, żebyśmy wiedzieli, jak z tymi gośćmi rozmawiać. I to jest właśnie, właśnie dla mnie planowanie, czyli taka osoba uczestniczy w takich projektach szkoleniowych, jak słyszysz, to ja już planuję wręcz trzy lata do przodu, ale właśnie po to, żeby, żebyśmy dokładnie wiedzieli, mm. że jak pojawią się pieniądze w styczniu, w lutym, to my już wiemy dokładnie, pod jakim kątem piszemy.
Dobrze. Wymieniłeś dwa źródła, gdzie można szukać finansowań, a są trzy, tak?
Są, znaczy trzecie jest połączone z burem, to znaczy jeszcze tylko dodam, że bur jest, to jest miejsce, to jest baza usług rozwojowych, gdzie są różnego rodzaju projekty. Tam z kolei nasi klienci się zgłaszają jako, jako beneficjenci, tak? Tutaj jest troszkę inna forma pozyskiwania tych, tych środków, natomiast też są możliwe projekty dedykowane, czyli wtedy pozyskujemy na konkretnego klienta te środki. Natomiast jest teraz projekt, do którego absolutnie zachęcam wszystkich menadżerów i kadrę zarządzającą, bo tutaj zazwyczaj jest gdzieś, no nie jest tak łatwo dla tych osób pozyskać pieniądze. Jest Akademia Menadżera. To jest w ogóle projekt, który jest dedykowany na całą Polskę, więc, bo tutaj bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o bazę usług rozwojowych, dwa województwa są wyłączone, to jest mazowieckie i pomorskie. No, tak zostało ustalone na samym początku, dlatego mówię, tutaj Akademia Menadżera to jest możliwość szkoleń do pozyskania dofinansowań dla, dla wszystkich, mhm. dla wszystkich menadżerów z całej Polski.
Ale dwa województwa zostały wyłączone, to znaczy, że przedsiębiorcy prowadzący działalność w tych województwach są wyłączeni. Tak, tak to trzeba odczytywać?
Tak. Tak, to trzeba rozumieć, dokładnie. E, oczywiście, wiesz, jest kilka tych niuansów, e, pewnie tych rzeczy jest bardzo dużo. E, naszym celem jest powie-, za-, zachęcenie mhm. wszystkim przedsiębiorców, żeby korzystali z tych środków, bo uważam, że, e, że warto, bo to są pieniądze w przypadku mikroprzedsiębiorców to jest sto procent dofinansowania, w przypadku małych, średnich i dużych to jest osiemdziesiąt procent. Dodam jeszcze jedną rzecz, że w przypadku K F S-ów, e, wszystkie przedsiębiorstwa mogą brać udział, natomiast w przypadku buru, e, tylko, e, mikro, małe i średnie, więc też te duże firmy zostają też z tego projektu wyłączone.
Hmm?
Więc jak widzisz, trochę tych zawiłości jest, ale spokojnie, my to wszystko ogarniamy. To znaczy,
Ale właśnie, wiesz co, to chciałem o to na koniec zapytać, bo na pewno, wiesz, no, restauratorzy, hotelarze, oni mają swoje biznesy i się na tym skupiają i chcą rozwijać oczywiście gdzieś tam swój personel, swoich pracowników, podnosić kwalifikacje, szczególnie dzisiaj.
oczywiście, oczywiście.
I, no, ale to nie jest ich specjalizacja. I teraz oni, wiesz, dla nich to, co tutaj mówisz, to jest, może być taka trochę czarna magia. Tu K F S, tu B U R, tu jeszcze coś i tak dalej, tu pewne województwa, wykluczenie, co, jak zrobić i tak dalej. Czy nie da się tego ułatwić?
Da się i my przychodzimy z pomocą.
No właśnie.
Znaczy ja powiem, sam jestem, wiesz, z tej branży, pomagam moim klientom już od wielu lat, więc wiem jedno. Ja wiem, że napisanie tego wniosku e, dla, powiedzmy, osoby, która tego nie robi na co dzień, to jest bardzo dużo czasu. Oczywiście, żeby było jasne, my jakby wspieramy tych restauratorów od początku do końca, e, po, ponieważ my już na koniec, e, na początku roku wiemy, znamy priorytety, one są też dostępne dla wszystkich, to nie jest jakaś wiedza tajemna, natomiast my te priorytety znamy, wiemy dokładnie dla kogo, co będzie uwzględnione. Oczywiście kluczową rzeczą są zawody deficytowe. Akurat no, tak szczęśliwie się składa, no szczęśliwie, nieszczęśliwie, ale w tym sensie, że w większości województw, w większości urzędów pracy nasze, nasza praca, nasza branża jest w deficycie, więc stale potrzeba szkolić nowych pracowników, stale trzeba mhm. ich edukować, więc, więc te pieniądze jakby dla naszej branży są dostępne. Oczywiście im więcej, im więcej będziemy takich rzeczy sobie planować na samym początku, to łatwiej też te pieniądze zdobyć, ponieważ tu trzeba pamiętać o jednej hmm. rzeczy, że klienci mówią, no chcielibyśmy środki, my mówimy, słuchajcie, wnioski składamy na przykład, nie wiem, tak jak ostatnio trzydziestego pierwszego stycznia, pierwszego lutego, czyli mamy tylko dwa dni na to, żeby ten wniosek złożyć, ale oczywiście jeszcze wcześniej musimy go napisać, więc to wszystko jest czas. Jeżeli ktoś się obudzi przysłowiową ręką w nocniku, że pierwszego lutego, o, chciałbym pieniądze, no sorry, to już jest często za późno, bo samo napisanie wniosku to też jest czas, więc e, dlatego od samego początku zachęcam. Jesteś zdecydowany na szkolenie swoich pracowników, chcesz na to pozyskać pieniądze? Zapraszamy do współpracy. To jest proste i szybkie.
Ale no więc właśnie, no to prosty komunikat, rozumiem. Jeżeli myślicie o szkoleniach dla pracowników, mhm. to nie, nie szukajcie po internetach, nie grzebcie, dzwońcie do Rafała, powiedzcie, jaką firmę reprezentujecie, z jakiego województwa, jakich pracowników ilu zatrudniacie, na jakich umowach, bo to pewnie też jest ważne.
Zapraszam.
Pewnie będzie kilka z waszej strony pytań dodatkowych i zwrotnie otrzymacie bezpłatnie, jak rozumiem, informację, czy możecie skorzystać z jakiegoś szkolenia, czy da się coś zrobić w tym roku, czy nie.
Tak, tak, tak. Zawsze odpowiadam jedno. Moja odpowiedź zawsze brzmi tak. <laughs> Tylko powtórz pytanie. <laughs> Nie, oczywiście, żartuję. Nie, robimy tak, żeby, żeby działać na sto procent. Tak? Znaczy, wiem o tym, że nasi klienci, no myślę, że można ich zapytać, ale są, są, są zadowoleni z naszej współpracy. To, co my robimy, często ostatnio na przykład mówią, wiesz Rafał, gdyby, gdyby nie wy, gdybyście się tym nie zajęli, ja bym nie miała na to czasu, nie miałbym na to czasu, ale fajnie, dzięki, że to robicie, bo, bo to nam zdejmuje problem z głowy, a my mamy przy okazji potem całą rzecz, bo
Ale i to jest... I to jest, myślę, jakby problem, myślę, całej branży. Wszyscy dokładnie z takiego samego założenia wychodzą.
Więc no, jakby powiedzmy jasno, pieniądze na szkolenia są.
Są, absolutnie.
E, niestety dla Was e, pewnie to będzie biurokracja i jakiś magiczny świat. E, natomiast no, po to są szkoleniowcy, po to jest Rafał, po to prowadzi swoją firmę, gdzie on zna się na tych wszystkich zawiłościach i za Was odnajdzie odpowiednie dofinansowanie osiemdziesiąt, a nawet sto procent, więc możecie mieć szkolenie zupełnie za darmo, więc nie ma na co czekać, tylko po prostu słuchawki w dłoń, maile.
Nie lubię słowa za darmo, lubię <laughs> słowo dofinansowane, wiesz, bo jak coś jest za darmo, może być traktowane, że jest, wiesz, mało, mało wartościowe.
Oczywiście. Tak jest. Tak jest.
Nie, to są dofinansowane projekty. Ja, ja bardzo świadomie zachęcam moich klientów do tego, żeby naprawdę podchodzili do tego, że to jest coś, co jest, ma służyć im. To nie jest na zasadzie ob-, odbębnienia, zrobienia. Jak będziemy mówić o szkoleniach, jak dobierać mhm. trenerów, szkoleniowców, firmy szkoleniowe, to o tym trochę więcej powiem, jak do tego się przygotować.
No to co, kończymy. Dziękuję Ci bardzo.
Tak, dzięki wielkie. Do zobaczenia. Cześć.
Szukajcie więcej informacji na stronie H R System.
Tak, w w w kropka h r myślnik system kropka p l. Można wysłać do nas wiadomość messengerem, a jak będziecie jeszcze naszymi fanami na Facebooku, to będziecie dostawać takie informacje na bieżąco.
Do zobaczenia.
Dzięki, cześć.